Awaria windy w moim bloku. Stoi na pierwszym, jest zamknięta. Naciskam przyciski. Dół, góra. Nie jedzie. Jedziemy teraz na pierwsze. Tutaj tak samo. Siema. Szro- Otis Gen dwa. Znowu się zepsuł. Super. Dobrze, że, że mieszkam nie na pierwszym i tylko na pierwszym muszę iść z parteru, ale współczuję osobom, które mieszkają na szóstym, no jakby znowu się zepsuł. Kurde, no super. Super, no za syf. Ech, ona się prawie zawsze psuje X D.